Siema wszystkim, ja jestem Fitkowska Garage i zapraszam Was na ani trochę nierzetelny test klucza udarowego Bosch Professional. Jest to dokładnie model G D S o napięciu osiemnastu woltów i momencie obrotowym czterysta niutonometrów. Na początek sprawdźmy, ile waży samo body. Dokładnie kilogram dwieście sześćdziesiąt pięć gram. Ja kupiłam samo body, lecz kierowałam się głównie tym, że w domu posiadałam już baterię, dlatego że posiadam wiertarkę, wkrętarkę i mam też baterię o pojemności ośmiu amperogodzin i napięciu osiemnastu woltów. Taki zestaw razem z baterią waży już ponad dwa kilogramy i dwieście gram. W kluczach udarowych najbardziej interesuje mnie to, czy da radę sobie on odkręcić koło. Koło odkręca, a jak poradzi sobie w takiej sytuacji? Odkręcone. Mam jeszcze taką śrubę, jest ona mocno skorodowana, zobaczymy, czy to ruszy. W ogóle żaden problem. Podsumowując ten dziadowski test, na moje potrzeby jest to